Zazdrościć. Um, poczekaj, muszę sobie przypomnieć, to męska lina, okej, okay, męska lina to jest moja szefowa. Ja nie jestem najlepsza w te takie różne afirmacje wdzięczności, medytacje wdzięczności, ale dzisiaj miałam dużą medytację wdzięczności. E, dobrze, słuchajcie, pytanie. Czego nie uczy nas szkoła, a powinna?
Życia!
Dobra, proszę?
Wypełniania pitu! Wypełniania pitu!
Wypełniania pitu, bardzo dobry przykład. Jeszcze coś?
Jak schodzić po śliskich schodach?
Bardzo dobry przykład. Jeszcze coś?
Życia w rodzinie!
Jak się pomalować, jak żyć i...
Jak otworzyć duriana?
Co? Czy faworyt ma... No właśnie. No bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo ważnych pytań. Yy, ponieważ ja bym te wszystkie właśnie rzeczy, które szkoła nie uczy, a powinna, bo jest to potrzebne w życiu i potem wychodzimy po prostu do tego życia nieprzygotowani. Wszystkie te rzeczy bym ujęła w takim koszu z etykietą po prostu życie codzienne, praktyczne. I w takim życiu codziennym są różne umiejętności albo różne sytuacje, które życie przed nami stawia. Takie normalne sytuacje, kupowanie czegoś w sklepie, załatwienie czegoś na poczcie, właśnie wypełnienie pitu, wszystko to, co, wy, co wymieniliście. Albo na przykład kupowanie biletu na pociąg w kasie. To jest dla mnie taki przykład archetypiczny. I teraz pytanie, kto z Was w szkole uczył się, jak się kupuje bilet na pociąg w kasie?
Na angielski.
Widać, kto jest czyim szefem. Więc teraz drugie pytanie. Kto z Was uczył się, jak kupować bilet w kasie na lekcji angielskiego? Albo innego języka obcego?
Po francusku. Hiszpański.
Po francusku się liczy, po hiszpańsku bardzo dobrze, trochę rąk, a tam są nieśmiali, ale oni też się uczyli.
Może nie kupować, ale blisko na migowym?
Po niemiecku. Bardzo dobrze, no, czyli, no właśnie, tak, czyli różne języki, y, o, może, mogę powiedzieć, że migowy to jest obcy, Zuzia?
E, tak, liczy się jako...
Dobra, bo tam jest moja przyjaciółka geniuszka Zuzia, która bada kulturę głuchych. I to się mówi głuchych właśnie, a nie głuchoniemych, a zapisuje się małe g slash duże G głuchych. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Dobrze mówię?
Tak.
Dobrze. Eee, a druga moja przyjaciółka geniuszka bada kolaż, jakby ktoś chciał. Też są.
Wow!
Kolarzy?
Eee, I co? I że języki obce. I teraz tak. Moja teoria jest taka, teza, że wychodzimy ze szkoły wyposażeni we wszystko, co najważniejsze, znamy w językach obcych. I idziemy do świata jako absolwenci szkoły. To nie jest tak, że szkoła nie uczy życia. Szkoła uczy życia, ale w języku obcym.
I na przykładzie tego kupowania biletu na pociąg w kasie. Ja bardzo dobrze pamiętam, lekcje akurat u mnie to były francuskiego. I ja bardzo dobrze pamiętam te dialogi właśnie takie y, sytuacyjne, y, improwizowane, y, kupowanie biletu, czy normalny, czy ulgowy, dziękuję, y, czy tam w jedną stronę, czy powrotny. Wszystko. Po polsku w życiu. W życiu tego nie było. Co polska szkoła może nam zaoferować, jeżeli chodzi o sytuację kupowania biletu? Po pierwsze, że się przed taką podróżą warto pomodlić. Po drugie, jakieś tam wyliczenia, kiedy te pociągi się spotkają. Na chuj one się mają spotykać, ale musimy to liczyć. Po trzecie, jakieś tam informacje na temat rodzajów gleb na stacji docelowej. A po czwarte, jeszcze ewentualnie napisanie rozprawki, plusy, minusy, za, przeciw, jechać, nie jechać. Tyle ma nam do zaoferowania polska szkoła. I teraz, co trzeba zrobić, żeby zhakować ten system? Trzeba kupić
Urodzić się za granicą.
albo kupić podręcznik nauki języka polskiego dla obcokrajowców. To jest bardzo ciekawa książka. Ja liczyłam, że ona pomoże mi żyć. Nie wiem, czy wszyscy widzą, ale ja mogę ją potem puścić. Tu jest bardzo ciekawa okładka, bo tu jest pan w teatrze. I ten pan ma dymek, on myśli sobie i on sobie myśli tak: gdybym znał dobrze język polski. Ale to, ale to jest w, cy- w cytacie. On tu ma dymek, czyli on myśli, ale on myśli w cytacie. On coś, on coś cytuje. Nie wiadomo, czy on śpiewa piosenkę, czy to jest z Mickiewicza. To nie jest jasne. To nie jest jasne. Ale jeszcze dziwniejsze jest to, dlaczego on nie patrzy na scenę.
Bo grają po polsku.
Dlaczego on nie... On, oni grają po polsku, a on się zastanawia i on jakby wzrok ma skierowany na te swoje myśli. To jest dosyć dziwna sytuacja. Ale co jest w środku? W środku są przykłady spontanicznych dialogów w języku polskim. Ja wam po prostu przeczytam jeden. Uwaga. Tytuł dialogu to jest Maria dzwoni do Adama. No i uwaga, to jest ilustracja, też Adam, Maria, wszystko się zgadza. Uwaga, Adam. Halo, słucham. Maria. Dzień dobry, mówi Maria. Adam. Cześć, tu Adam, co słychać? A, nic nowego. Dzwonię, bo mam problem. Tłumaczę tekst z angielskiego na polski i nie wiem, jak przetłumaczyć czasownik must. Adam. Must to polskie musieć. Koniugacja e iż.
Trzy. Z pierwszej y, osoby liczby pojedynczej i trzeciej osoby liczby mnogiej zmienia się w si. Musisz na to uważać. Teraz rozumiesz? Myślę, że tak. Lubię, kiedy tłumaczysz mi to, czego nie rozumiem. Robisz to tak jasno. Adam. No, dziękuję za komplement. Robię to, jak umiem. Maria, muszę już kończyć. Adam, przepraszam, nie słyszę. Maria, muszę już kończyć, bo codziennie w południe chodzę na lektorat, a już prawie dwunasta. Adam, widzę, że nie lubisz rozmawiać ze mną. Maria, o nie, naprawdę lubię, ale nie mam czasu. Adam, no tak, uczysz się bardzo pilnie. Cześć. Maria, cześć. Do zobaczenia, do jutra. Bardzo y, ciekawy dialog. Bardzo ciekawy, spontaniczny dialog. Tutaj między nimi ewidentnie czuć jakieś napięcie seksualne, ale oni jakby nie potrafią tego nazwać wprost. Z tej książki, bo nie ma więcej czasu, żeby przytaczać przykłady, ale bardzo chętnie tutaj pożyczę albo poślę, jak ktoś chce. Natomiast tutaj są bardzo, bardzo ciekawe są te dialogi i też bardzo mnie ujęło, to było następne, coś tu sobie zaznaczyłam, były przykłady pytań spontanicznych, na których były ćwiczone jakieś tam formuły gramatyczne i to były takie, takie wiecie, pierwsze z brzegu pytania życiowe, na przykład, czy znasz Michała, czy często odwiedzasz Krystynę, czy lubisz to dziecko? Kochani, co mogę wam powiedzieć? No, zalecam komunikację wprost w miarę możliwości. Jak jest napięcie seksualne, można podejść, można powiedzieć, jesteś fajną osobą, ciekawą, to jest interesujące z tobą być obok. To są, to są jakby bardzo mm, przydatne sformułowania, polecam. No i co? No, no jak ktoś ma ochotę, to, to też książkę pożyczę. No i dziękuję.